Dobra, to jesteśmy w dalszej części. Idziemy na solówę. Mamy już dziesięć lat. No ludzie, naprawdę. dziesięć year old. Takie to jest życie, że no... To jest dla mnie mało telefon, takim no... Takim małym telefon. W sensie, y, ja... Ja wam tylko powiem to, że na drugim telefonie po prostu będę nakręcać, bo ten już taki jest starszy, nie? Tak dalej. Ale proszę, bo zapomniałem wam powiedzieć, dobijcie. Dobijcie suby.
Tu masz łyżkę
Dobra, mama.
do podania.
Okej, mama. Proszę, dobijemy chociaż jeden tysiąc. Bardzo bym się ucieszył. Bo ja chciałbym być takim youtuberem jak Palion. Wiecie. Mi jest żal. Mi jest przykro, że oglądacie, a nie subskrybujecie. Naprawdę. Ja mówię z powagą. Y, ja nie, ja nie żartuję, naprawdę. Więc przemyślcie swoje zachowanie. Jak przemyślicie, to subujcie. A wy, jak jesteście, dopiero co oglądacie mnie na kanale, to, to subujcie, nie? Jak nie umiecie subować, to nie, to nie, to zapytajcie się rodziców albo kogoś innego, albo poradnika w YouTubie, jak subować. Innego subskryb. Naprawdę. Mi jest bardzo przykro, że nie dobijamy tysiąca. A ponad sto osób oglądało już ten film. Y, wszystkie filmy, ponad sto. Może jeszcze ponad dwieście. Ponad sto, ponad dwieście. Wszystko jest w cieście. Dobra, spadam, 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 spadam. Okej. Ale pamiętajcie o subskrypcji, bo dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi nie subskrybuje i nie daje lajka. A ja wbiłem szesnaście tysięcy. Nie dla siebie, tylko dla was. Widzicie to? Widzicie? szesnaście tysięcy. A dla kogo? I się pewnie teraz pytać. Wcześniej pytaliście się, dla kogo te szesnaście tysięcy. No to ja mówię wam, dla was.
I subujcie kanał, bo jak nie, to nie kupię następnego karnetu zadymiarskiego, a tego byście na pewno nie chcieli. Yy, oczywiście będę teraz kupować cały czas, będę na bieżąco z karnetami, bo trzech, nie, dwóch karnetów nie miałem z Gale'em i Surge'em, ale na szczęście im się drobno. No, no to pamiętajcie o subskrypcji, a teraz sobie możemy spokojnie zagrać, nie będę już was dręczył. Okej. Tak, dobrze. Stek dożylny. Stek dożylny, stek dożylny, najlepszy jest, najlepszy. Ale nie na solo, ale nie na solo, tylko na duo, tylko na duo. <laughs> To, no, no, no! Jestem bardzo wkurzony, wiecie? Takim zachowaniem mojego frienda. No nie frienda, ale teamera. Teamera, nie. Jak usłyszeliście z teamera, to jesteście głusi i tyle. To ja nie chcę mieć takich widzów głusi, głuchych. Teamera. Dzięki za podwózkę. Elo. A ty co? Ty co się czepiasz? Ty czego się czepiasz, mały? Cymbałku. Cymbałek bez pałek po prostu. Nie da się ukryć. Dobra, czekamy na kamperze. Będzie, będzie, będzie walić, będzie walić. A nie, nie będzie walić. Dobra. Ha, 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 ha. O nie, run. Dobra, słuchajcie mnie. Teraz robimy. No dawaj, wbijaj tutaj. Run. To dalej robię run, jak nie chcesz się bawić. Moja najlepsza bi. Serio, musiałeś się zrespić wtedy, kiedy ja się kampiłem dobrze? Nie no, niech oni ze sobą walczą, to co nam zaszkodzi. O, no dawaj, bij, no podjeżdżaj mnie, bij, no, no, no. Aha, jeszcze, jeszcze dwa teamy, dobra, dedasz, dedasz. Dziękuję. Gdybym był nieuważnym graczem, to wiecie, co bym zrobił? Jak myślicie? Bym go nie walnął i by się noob uleczył. Profilatyka. O nie! Dobra, to jest, to, by, to jest raczej dobry gracz. Ten, ten Neymar. Nie, niech będzie. Neymar to jest symulant. O dobra, dzięki Neymar, że przestałeś grać, bo i tak cię nie lubię. W połowie cię dopiero lubię. Ale ledwo.
Dlaczego mi dobiło tego nuba, no? Znów tik, tik, tik. pięćdziesiąt tysięcy tików. I mam, mam lagi. Więc... Kto mnie ogląda? Gadać, kto mnie oglądał, szybko. Michał! Michał! Michał, jesteś podejrzany. Ej, no zapraszam go. Wygrał, nie. Nie, wygrał te zawody. Dobra. Elo. Nagrywam odcinek. No sobie zobacz, co ja napisałem, to będziesz... Już go... O, tak napisał. Odpisz, odpisz. I jesteś w la na nim. Dobra, gicior, gicior, gicior. Ups. Nie, wow, wow, wow. Już zróbmy wow. No, co piszesz, co piszesz? Fajnie piszesz, ale co piszesz? Zdradź mi, co piszesz. To wybiorę dobrą postać. O, dobra, okej. Okej, dobra, dobra. To ja sobie wybiorę s-, y, szelkę ze Star Powerem. Zobaczcie, jak ja tutaj jestem już skokszony. Skokszony, skokszony. E, elo, skokszony. O, sześć koła, sześć koła, bardzo fajne. Bardzo źle, bardzo źle. Że tak, e, taki etap kończy się. Miśki na net. I ja teraz przegrałem. O, he, he. Nie, dobra, e nie, e nie, e nie. Ej, pogięliście no trochę. Ej, ludzie, trochę szacunku dla takiego człowieka jak youtuber. Pewnie oni mnie oglądali i teraz myślę, że będzie kolejny odcinek. No na sto procent oglądaliście, no. No nie da się inaczej, nie? No nie da, no. No widzisz? Nie chce mnie zabić. Taki noob z tego nooba. Ja nie przyspieszyłeś mnie, ale szkoda. Jezu, po co... Po co ten Brock marnuje ulta i dlaczego ten Brock ma tak tyle razy ulta? No przecież to jest jakieś szkitowe. Nie. Zabij jeszcze z tym, z tym najlepszym strzałem, który jest mega do dupy. Ale nie, no nie. Dobra.
Zabiorę sobie mister P. O, brawo, brawo, Michał, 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 pros, pros na odcinku, Michał, pros na odcinku. O nie. No nie miałem, Michał, no, no sorry, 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 sorry. Ale poczekaj, poczekaj, poczekaj. U. Zrobię takie U. I teraz pokażę mu, że mam cały karnet. Lu. I teraz... Aha. Ty masz, ty masz, ty masz koletę. Ja pierdzielę, wszyscy mają na Star Powerach. A, zaraz. Ale chociaż nie masz Lu. A nie, to tam. Zaraz kolejny karnet i Michał nabije sobie kolejną postać na piętnastą rangę. To jest jakiś piesek chyba. Bulldog. O, bulldog. Ale francuski, czy niemiecki, czy angielski? Nie wiadomo. Eee, i co? Zjechani na Ezio. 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 Tylko że nie mam tego całego karnetu. No, dawaj, nabijaj. Ale wiecie, z jakimi ja gram nubami? Ej, nie, my mamy jedenaście star... Star... Star Powerów. Mamy jedenaście. dwanaście per chyba. Dobra, muszę kończyć, nara.